Jak to się stało? E, jak to się stało? Kurde, co się stało? Gdzie on jest? Ty, ja jako jedyny, on może jako jedyny chodzić. Kurde. Wielbłąd. Sniffer, nie wiem, kim ty jesteś, ale zaprowadź nas do tego portalu i jeszcze raz potem nas wejdź. Okej? Ej, pokój. Po kolei, po kolei. O, ten dziwny stwór się zanurzył. Pokój, ale zostaw moje dzieci w spokoju. Ok. Sniffer, stój tak. A ty, wielbłąd, uspokój się. No dobrze. Co? Umiesz, umiecie gadać? No pewnie. Nara, ślimaki. Co? Dziwne. Dobra. Pożałujecie. O nie, będziemy walczyć. Haha, weksy wygrywają. Ha, ha, ha. Mi tak naprawdę zostało jeszcze pół serduszka, dlatego tu jestem. Mucha, ha, ha, ha. Pół serduszka posiadasz? Tak, to właśnie slajmy tyle biją. Haha. No. Weksy ile mają? Z pięć serduszek. Uciekajcie lepiej. Ha. Dzięki. Wiecie o tym, że to jest pyszne? Chłopacy, pomóżcie. Mieszkamy bardzo blisko siebie, ale mamy swoje portale. Slajmy, wiecie coś o tym? Tak, wiemy z jakich... Wiemy z, skąd oni się wzięli. Ten długi, jakby taki krokodyl się wziął ze świata Awatara, a ta ośmiornica i ten dziwna żaba. Dziwna? O, właśnie o niej mówimy. Są z Pokemonów. Świata. No to co? Może będziemy razem? Tak. Stop, stop, stop. Yy, oglądasz to już jakiś czas, więc chcę wam powiedzieć, że z okazji, że, że on umarł, nadal będzie tutaj występował, ale już rzadziej, to zamiast niego ulepimy kogoś, jakąś figurkę typu tego. Więc oglądajcie dalej i zobaczycie historię Sniffera. No i pijemy. Pa, pa!